Siemaneczko, jestem oczywiście Polish Warrior i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj chciałbym wam pokazać najlepsze miejscówki na solo oraz trio arenę. Będą to według mnie najlepsze miejscówki, na które sam latam. Na wstępie zostawcie jeszcze łapkę w górę oraz subika, z góry bardzo dziękuję. Możecie wpisać również kodzik Polish Warrior podłoga ety w sklepie, ale nie zmuszam, to jest dobrowolne, jeśli chcecie, to możecie wpisać. I co? Lecimy chyba z pierwszą od razu miejscówką na solo, według mnie najlepszą, i od razu tutaj powiem o miejscówce na trio. I na solo jest to tutaj w tym oto miejscu miejscóweczka. I ja na to mówiłem heavy snajperki, bo tutaj kiedyś były heavy snajperki i tak sobie nazwałem tą miejscówkę. I dlaczego polecam tą miejscówkę na solo? Otóż teraz na arenie znerfili helikoptery i dodali, że rzadziej się pojawiają na arenkach, także nie zawsze na przykład tutaj w tym miejscu pojawi się helikopter i dzięki temu lata tutaj dużo, dużo mniej naprawdę osób. I jak ja sobie tutaj latałem na solówkach, to uwierzcie, że mam maks jednego typa, czasem nie mam nikogo, także naprawdę warto tutaj latać. No i jeszcze jak wam się trafi tak, że będziecie mieć helkę, no to macie tak naprawdę mega łatwą rotację do następnych stref. Jest to naprawdę mega fajna miejscówka na solo, bo jest tu dużo skrzynek. Macie tam jedną, macie tu jedną i w tym domku bodajże macie 3 lub 4 skrzynki, więc naprawdę mega, mega spoko miejscóweczka. No i tak jak mówię, od razu powiem o miejscówce na trio, którą warto czasem stosować, jeśli chce się grać bardziej nie pod WK, a właśnie pod placement. No i taktyka na trio wygląda w ten sposób, że jedna osoba z waszego trio właśnie leci tutaj na tą miejscówkę i dwie osoby z trio lecą tam na domki. Jest to mega naprawdę spoko taktyka, dużo takich mega dobrych graczy widziałem, że tak gra. I jest to naprawdę mega spoko taktyka, możecie dzięki temu mieć dwa razy więcej lootu i możecie później się spotkać i nawet WK-ować jakichś przeciwników, jeśli chcecie. I jedyne, co tutaj jest ryzykowne, no to właśnie, że może wam ktoś polecieć na te domki lub może tutaj na przykład całe trio lub dwóch typa polecieć jakimś cudem na tą miejscówkę i wtedy wasz jeden członek z drużyny może zginąć, więc to jest o tyle ryzykowne, ale jeśli nikt wam nie leci, możecie robić coś typu, że jak lecicie lotnią, patrzycie, czy ktoś tutaj leci, jeśli nikt nie leci, to lecicie właśnie tak, że jeden na heavy tutaj i dwóch leci tam na domki. No a tak jak mówię, jeśli będziecie mieć kontest, jeśli ktoś będzie leciał z wami, to możecie wtedy w trzech lecieć na domki, także okej, a więc tak wygląda właśnie jedna miejscówka na solo i jedna miejscówka, tak naprawdę dwie miejscówki na trio, które mega polecam i no, jeśli wam nie będzie siadać na trio, tak jak mówię, to macie jeszcze tutaj kilka miejscówek w tym odcinku, które wam powiem, które są naprawdę mega spoko na trio. Okej, a więc następna miejscówka na solo, jak i na trio, która jest mega w porządku, jest to bardziej miejscówka pod WK, jeśli chcecie grać bardziej ofensywnie moim zdaniem, bo tutaj jest to oczywiście ta mała farma, która jest w tym oto miejscu na mapie.
I jest ona o tyle spoko na solo, że jeśli właśnie chcecie zagrać jakąś gierkę pod WK lub chcecie po prostu mieć na miejscówce przynajmniej tego jednego czy dwóch, trzech przeciwników, to gwarantuję wam, że tutaj na pewno ktoś poleci. Chyba nie miałem gierki, gdzie miałem czystą tą miejscówkę, naprawdę w tym sezonie przynajmniej te dwie osoby tutaj polecą na tę miejscówkę, więc jest to naprawdę mega fajna miejscówka. Tylko tak jak mówię, jest to naprawdę fajna miejscówka na solo, tylko jednak jest to bardziej ofensywna, więc jeśli jesteście słabszymi graczami, no ale jeśli jesteście słabszymi graczami, to nie polecam do końca tej miejscówki, no bo jednak możecie tu często mieć przeciwników, więc możecie po prostu w łatwy sposób ginąć, ale jeśli doświadczeni jesteście, potraficie już coś w tej gierce, to możecie próbować tutaj latać, możecie próbować właśnie sobie wygrywać tą miejscówkę i jest ona naprawdę spoko, macie tutaj spoko loot, macie tam ulepszarkę, gdzie możecie sobie broń ulepszyć lub zamienić po prostu na inną, więc naprawdę mega polecam, jak i również na trio. Na trio tutaj lata mniej osób. Jak tutaj latałem na trio, to często mieliśmy albo czysto, albo właśnie maksymalnie jedno trio. Także na trio jest to mega, mega w porządku miejscówka. Także również polecam. No a więc dwie miejscówki na solo już wam podałem, dwie na trio i lecimy już do następnej miejscówki teraz i wyłącznie tylko do trio. Ok, a więc teraz wam pokazuję ostatnią już miejscówkę na trio i według mnie najlepszą, na którą z moim trio aktualnie latamy cały czas i jest naprawdę mega, mega fajna. Są to domki nad przyjemnym parkiem, są one tutaj przy latarni. I ta miejscówka jest o tyle w porządku, że albo mamy tutaj maksymalnie jedno trio, albo mamy czysto, jest tu naprawdę sporo lootu, bo mamy tutaj jeden domek, mamy drugi, mamy trzeci, tam mamy czwarty i tu mamy piąty. I mega, praktycznie zawsze nielutowana jest latarnia. Jeśli nikt tutaj nie poleci, to nikt nie lata na latarnię, bo na trio to chyba jest wiadome, że raczej w trójkę się nie opłaca lecieć na latarnię, także mamy czystą jeszcze latarnię, także jest tu naprawdę mega dużo lootu. No i zazwyczaj jak ogarniecie już tą miejscówkę, to nawet jak te jedno trio wam tutaj przyleci, to raczej sobie z nimi poradzicie. Szczerze powiem, że od czasu jak tutaj z moim trio ogarnęliśmy tą miejscówkę, to prawie zawsze nią wygrywamy, jak mamy jakichś przeciwników, że naprawdę jest to mega, mega w porządku miejscóweczka. Tak naprawdę ta miejscówka jest o tyle spoko, że jeśli chcecie grać pod placement, to jest ona naprawdę mega sztos, bo tak jak mówię, rzadko kto tu leci, a macie sporo lootu. Jeśli chcecie grać pod WK, to również nie ma z tym problemu, bo nawet jak wam tutaj nikt nie poleci, to zlutujecie sobie na spokojnie. Macie bardzo blisko przyjemny park, gdzie możecie kogoś podjechać, macie bardzo blisko jacht, także jest to naprawdę mega spoko miejscóweczka i do WK-owania, i do grania pod placement, także ja osobiście najbardziej polecam właśnie ze wszystkich miejscówek na mapie na trio właśnie tą. Oczywiście nie mówię tutaj o takich miejscówkach jak na przykład Agencja czy Fortilla, bo tam wiadomo, że tam jak chcecie grać pod WK, to wiadomo, że się opłaca latać na takie miejscówki. No ale ja tutaj mówię o takich miejscówkach właśnie, gdzie możecie i grać pod placement, i grać pod WK, żeby tutaj i słabsi, i dobrzy gracze mogli skorzystać z tego poradnika. Także no, to było na tyle z miejscówek na trio i teraz lecimy do ostatniej miejscówki na solo. Dobra, no i ostatnia miejscówka na solo znajduje się w tym oto miejscu. Jest ona tutaj, jak widzicie, blisko Salty, jest ona blisko tutaj agencji. Jest to również mega fajna miejscówka pod WK, jak i pod placement. No i co do tej miejscówki, ona jest o tyle dobra, że jeśli już wam tutaj ktoś poleci, a chcecie grać tak totalnie pod placement, boicie się tutaj walki z przeciwnikami, to możecie odbić, możecie polecieć na tamtą wyspę, tam również macie sporo lootu i to jest naprawdę mega spoko. Ale szczerze, z moich doświadczeń, jak ja grałem solo arenkę, to muszę powiedzieć, że mega rzadko ktoś tutaj latał. No a jeśli już latali przeciwnicy, to latali właśnie na tamtą wysepkę, nie tutaj, bo tam jest więcej lootu. I miałem tą całą miejscówkę praktycznie całą dla siebie. Także jeśli ktoś z was chce grać pod placement, to naprawdę polecam tą miejscówkę, jest ona mega, mega spoko. No i tak jak mówię, jeśli chcecie grać pod WK, to również możecie sobie tutaj zlutować i dojechać tamtą wyspę, bo tam praktycznie zawsze poleci jakaś jedna przynajmniej osoba. No i co? I to by było chyba na tyle w tym odcinku. Pokazałem wam moim zdaniem najlepsze miejscówki. Trzy najlepsze miejscówki na trio, jak i trzy najlepsze na solo. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie subika, łapeczkę w górę. Zapraszam na live'y. Od 30 czerwca będą codzienne live'y o 21, także zapraszam wszystkich, jeśli chcecie pooglądać, jak gram na streamach, albo chcecie pograć jakieś customy late game, czy zwykłe customy, może jakieś, nie wiem, top model, będziemy grać tam naprawdę wszystko, jakieś strefki z widzami, także jeśli chcecie sobie pograć, to zapraszam od 30 czerwca o 21 codziennie na streamy. I co, dziękuję za oglądanie, do następnego filmu, wpisujcie kodzik Polish Warrior w sklepie, z góry bardzo dziękuję, do następnego, cześć i piona!